Siemano, witam was w nowym odcinku na tym kanale. Słuchajcie, dzisiaj Bartkowi pokazuję swojego nowego skina. Gdzieś tam w trakcie filmu wleci króciutka wstaweczka, jak Bartek zareagował na mojego skina, więc oglądajcie film do końca. Możecie zostawić łapkę w górę, pamiętajcie, że filmy są codziennie o godzinie 19:30. Ja wam nie przedłużam i zapraszam was do oglądania.
Lecimy tej, lecimy dur i będzie masno!
O! O, lecę. Będzie masny wzór tutaj.
To jest tragedia.
<laughs>
To jest tak cringe'owe.
Ale lecimy tu.
Ale właśnie między innymi dlatego mi się mam ochotę tak gadać, bo to jest tak cringe'owe, że aż śmieszne.
Ale wiesz dlaczego, wiesz co jest jeszcze fajne? Bo takie nagrywanie codziennie, powiedzmy Amonga, byłoby męczące, gdybyśmy nie robili ze siebie po prostu głupków.
No. No, gdybyśmy się nie wygłupiali, to mi by się szybko odechciewało.
Jakbyśmy robili, wiesz, coś takiego z kijem w pośladach, to by nam się szybko ta gierka znudziła.
Tak, no. Hej, jak niektórzy. <laughs>
<laughs> Ale wiesz, no ja osobiście, ja się zarąbiście czuję, jak nagrywam sobie Amonga.
No ja też, ja się też dobrze bawię, bo jak się wygłupiam, to jest śmiesznie i przynajmniej i czuję, że ma to sens. A gdybym nagrywał i tak się spinał, że trzeba teraz każdego taska zrobić, tutaj, kto jest impostorem?
<laughs>
Ty jesteś impostorem? Nie?
Nie!
Nie! Oszukałeś mnie!
No! Oj, oszukałem cię, bo jestem impostorem, rozumiesz to? I teraz cię zabiję w następnej rundzie, nie pozwolę ci zrobić emergency meeting, ponieważ muszę!
Ja nie mogę, się ciebie boję. A, jesteś totalnym psycholem! Jesteś psycholem!
O man, stary.
Zresztą już mi się kamerka przechyliła, jak waliłem w biurko.
A ja nie wiem, czy mi się też nie przechyliła. Nie zwróciłem uwagi.
Czy to jest odcinek, że się nie pisze? Nie, to jest odcinek, gdzie jesteśmy debilami.
<laughs> Tak, tak, to jest właśnie odcinek tego pokroju. <laughs>
<laughs> Ojejku. Masakra.
Tak to się robi, tak to się robi w tym Amongu. Mam 4 taski w elektryku. Rozumiem. Oj, wylałem piciu.
A ja się skanuję właśnie.
<laughs> Wylałem picie.
Serio? Wylałeś picie?
Tak, nie wiedziałem. Znaczy, miałem puszkę z piciem.
Ja, co za gość.
Stary, miałem puszkę z piciem na biurku, ale myślałem, że ja wypiłem to picie, a teraz tak jak robnąłem, to mi wyleciało picie z tego i tak...
Co za ziomek. Gratulacje, gratulacje.
No, dziękuję, milordzie, bardzo mi się to podoba, że składasz mi gratulacje, bardzo serdeczne. I jestem bardzo zadowolony, że teraz w tym momencie zacząłem robić downloadzik w elektryku, rozumiesz? Rozumiesz to?
Pyk, lecę z kablami. I pyk, i cyk, i myk.
I cyki myk.
I lecę dalej też.
O, proszę drzwi otworzyć, Simba, zamknąłeś drzwi, co i udajesz niewiniątko teraz, tak? O.
Pyk i cyk.
Dobra, lecę sobie do góry.
Task. Tosk, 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 tosk. Za długo ciałka nie było, więc zaraz pojawi się ciałko. O, zgasło światło, więc za chwilę ktoś umrze. Na 100%. Dam sobie rękę uciąć.
Nie, no i musiałeś to powiedzieć, wykrakałeś!
Zginąłeś! Zginąłeś?
Wykrakałeś to!
Zginąłeś!
No dlaczego?
Nie, ja też zginąłem! Co jest?
Ja! Nie mów tak więcej!
<laughs> Dobra, dobra.
Nie mów tak!
Cofamy się w czasie, stary. Tego słowa nie było.
Masakra.
Ho, ho. Lecimy tu, lecimy.
Lecimy tej, lecimy dur.
Lecimy w tej arenie. Dobra, ja robię sobie taska, drogi przyjacielu. To tak nie może wyglądać, że w adminie karta jest niezrobiona. Wypraszam sobie, karta już jest zrobiona. Dobra, mam dostęp admina, mogę kierować teraz tą gierką. Włączam sobie god moda, nie możecie mnie zabić, rozumiecie? Zaraz, tu jest task gdzieś, dobra. A, jesteś impostorem. Dobrze, słuchaj, ja mam god moda, nie możesz mnie zabić, rozumiesz? Mam kody na nieśmiertelność w Among Usie teraz.
Tak?
Rozumiesz? Wpisałem kody na nieśmiertelność.
Uuu, trzy osoby nie żyją.
Hu! O kurcze blaszka, o kurcze, co tu się stanęło? Kto na oczach? Różowy, okej, just do it. Różowy. Pozdrowię ty, Julka napisała.
Ajajaj.
Au, ale...
Słuchajcie, jeżeli chcecie, żebym nagrał odcinek, gdzie cały odcinek jestem dziadkiem i prowadzę jako dziadek, czyli mówię ciągle takim głosem i jestem totalnie stary i mnie w krzyżu łupie, no to napiszcie komentarz, że chcecie i zostawcie łapkę w górę koniecznie i subskrypcję na kanale.
O, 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 oh man. O, dziadek będzie grał w Among Usa. O, ho, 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 ho. Dobra, okej, ale ja nie chcę być przy tym odcinku.
No i dobra, jednego impostora mniej. Ty w ogóle mnie podejrzewałeś o bycie impostorem.
Stary, ja mam god moda, rozumiesz? To nawet jakbyś był impostorem, to ja się ciebie nie boję.
No dobra, ale ja nie jestem impostorem.
Jestem silny. Jestem silny i jestem szeroki, nawet w kamerce się nie mieszczę.
Przyjdzie ktoś mi pomóc tutaj?
O, nie mieszczę się w kamerce, jestem takim potężniakiem. Dałeś sobie radę. Dobra, robię uploadzik.
Patrz, jak wszystkich sobie tutaj normalnie rozpykam. Może jednak jestem impostorem.
Oh man. Nie wiem, nie wiem.
<laughs> Może jednak.
Ja się ciebie cykam, bo ty chcesz wszystkich rozpykać, a rozpykanie to złe słowo. Rozumiesz? Rozpykanie brzmi...
Córka Neona! Co jest? Gram z moją córką w Among Us.
O kurczę, blaszka.
Co jest?
Stary, rozpykanie brzmi tak samo jak... <laughs> Haha, napiszcie w komentarzu.
Jak to?
<laughs> No pomyśl, do czego to jest podobne. Rozpykanie? W sensie, no wiesz, to podobne słowo znajdź. <laughs>
Rozpykanie?
O, dobra, ja mam gdzieś, ja nie robię tego ciałka. No.
No nie wiem, o co ci chodzi, stary. Do jakiego słowa jest podobne?
No nie powiem tego na odcinku, bo przypał.
Czemu? No powiedz.
Jak bzykanie to brzmi. <laughs>
Ja. Co? Gdzie tu jest podobieństwo?
No wiesz, no pszczółki robią bzz. No to <laughs> rozpykanie.
Nie, no to jest bez sensu. A co robi pyk pyk?
Kurczę, nie wiem, no.
No to było głupie.
Żuczek może robić, wiesz, jak popycha tą swoją kubkę.
A wiesz, że to będzie w odcinku.
No wiesz, to będzie w odcinku, u mnie też to będzie w odcinku.
Cringe'uwa.
No właśnie załapałem takiego cringe'a na gębie teraz, nie?
Cringe'uwa. No, ja się nie dziwię, bo powiedziałeś coś tak cringe'owego.
<laughs>
Dobra, dawaj, no co tam?
Co tam? Ja głosuję na córkę Neona.
Dobra.
A ty głosujesz na mnie.
Nie, na córkę Neona też. Zaufałem ci.
Nie wiem, ja po prostu rzuciłem sobie taki strzał, więc ja w ogóle jej nie podejrzewam, nie o nic.
A ja pozdrawiam rodzinę Eliksia. <laughs> Pozdrawiam też twoją rodzinę. No dobra, no.
Nie, ej, nie, stary, dogadajmy się, wytnijmy to z tego odcinka.
Jest 2-2.
2-2, czyli nie leci. Ej, posłuchaj, dogadajmy się, wytnijmy to z tego odcinka, bo to serio było cringe'owe.
No, nie leci. Nie, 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 nie.
Nie! <laughs> Oh man! No dobra, no niech zostanie już wtedy, no. Pogodzę się z przegraną.
<laughs> Jaki gościu.
I tak, ty, stary, ja dałbym sobie rękę uciąć, że albo ty, albo ja byśmy zapomnieli o wycięciu tego z odcinka. Więc jakbyś ty tego nie wyciął, to pewno ja bym to zostawił.
<laughs> Jakbym ja tego nie wyciął, to ty byś to zostawił, czyli wychodzi na to samo, oboje byśmy mieli.
<laughs> Więc... No.
Bo ja bym nie wyciął, a ty byś zostawił.
A, no.
<laughs> Co za gościu.
<laughs> Co jest? Dobra, ej, trzeba emergency. O no, no! Byłeś impostorem! Złowieszczy ty człowieku w masce! Z papierem toaletowym jako swoim kompanem. Masakra.
Zemsta!
Zemsta, no, dzięki. Oh man, panie Bartłomieju, zapraszam cię. Jestem... Nie zgadniesz, kim jestem, patrz! Patrz, jak jestem groźny. Nie spodziewałbyś się tego, nie?
Co? Ej, ty wyglądasz jak ten gościu z piły.
Jestem... <laughs> Co?
Boję się ciebie na maksa, ale wiesz, kogo ci brakuje i to fest ci brakuje.
Kogo? Kogo?
Pomagiera.
Pomagiera? To ty zostaniesz moim pomagierem od dzisiaj.
Ale nie, tego patrz, na przykład takiego.
Takiego? A, okej, okej, rzeczywiście, masz rację.
O.
Jak go zrobić?
<laughs> Musisz go kupić. <laughs>
Aha, okej, dobra, dobra. Ja nie wiem, jak go kupić. Ja nie wiem, gdzie jest moja karta kredytowa, ja nie wiem, gdzie są moje pieniądze, ja go nie kupuję, nie wydaję pieniędzy. <laughs>
Ja.
Elo, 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 elo.
What
Ja się nie ruszam w tej gierce, rozumiesz to? Staję w miejscu! Nie wiem, po prostu.
Czemu?
Nie no, żartowałem, no przecież idę przed siebie, no. Za kogo ty mnie masz? Za osobę, która by awczyła? Nie przesadzajmy sobie, wypraszam.
No właśnie nie wiem za kogo.
Wypraszam sobie, bo ty już po prostu jesteś taki irytujący w pewnych momentach, że kurczę, moja ręka!
<laughs> Dlaczego?
Moja ręka powinna cię dopaść i kurczę...
Dlaczego jestem irytujący? To mi się smutno zrobiło.
Nie wiem. Oj, przepraszam, no sobie żartowałem. Nie bierz tego do siebie, ale jesteś irytujący. Denerwujesz mnie cały czas.
Siema.
Chcesz mnie zabijać, robisz mi zemsty w Among Usie, no po prostu, no tak się żyć nie da, rozumiesz? Tak się po prostu nie da żyć. Idę do Shieldsów zrobić taska, żeby cię pokonać, bo znowu jesteś impostorem pewno.
Nie jestem impostorem, weź się uspokój.
Ja jesteś impostorem, dobra.
Uspokój już się! Uspokój banie!
Oh man, to ty jest bany. Dobra, babunia, no zobacz, no zobacz, zobacz.
Uspokój banie!
No czemu nie chcę zobaczyć, jak ja śmieci robię? O, dziękuję.
Ej, powiem ci coś. Uspokój swój baniak.
Oh man.
<laughs>
Dobra, uspokoiłem swój baniak.
Uspokój swój baniak.
Oh man, uspokoiłem swój baniak.
Te...
Elo, witam cię w elektryku, ziomeczku. Co ty tutaj robisz?
A, idę od ciebie.
O, czemu poszedłeś? Chciałem się do ciebie przytulić.
<laughs> A ja może nie chcę, żebyś mnie przytulał. Tak sobie pomyślałem, a może lepiej nie.
A może lepiej, nie? No dobra, no, to ja sobie robię taski dalej. Zrobiłem... O lele, o mamale.
Od tego!
Dziwne, bo wybiegłeś z elektryka i od razu ktoś tam zginął.
Co się stało?
Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to.
O co ci chodzi? Przecież w elektryku było... Cały team był w elektryku, wszyscy byli.
Ej, tam przesadzę, przesadzę.
Zresztą to ty byłeś drugi w elektryku, a nie ja. Więc proszę tutaj na mnie nie zwalać w tym momencie.
Ale ciało nie było w elektryku, rozumiesz te?
Dobra, na Sinoxa głosuję. To pewnie Sinox.
To pewnie Sinox. Jestem czysty, robiłem śmieci. Mam dowody. Cyk. Elo. Skip. Jak mnie wywalą, to ja z tobą nie gram w Among Usa. No nie, no nie, no nie, no nie, Bartek, bo ja się zdenerwuję na ciebie. Jestem crewmate'em, słuchaj. I kurczę blaszka, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się twoje zachowanie, jesteś impostorem. Dlatego cię nie lubię właśnie. Dlatego my się pokłócimy, drogi przyjacielu. My od teraz robimy sobie pod górkę. Znaczy ja tobie robię pod górkę, bo ty mi cały czas robisz pod górkę. Więc ja tobie zrobię pod górkę, zobaczysz, ty się jeszcze tego nie spodziewasz, ale będziesz miał ze mną tak przekiczkane. Normalnie będziesz majty codziennie zbierać, bo będziesz w nie robił ze strachu, jak będziesz mnie tylko widział. Jak będę obok ciebie przebiegał, to już będziesz miał stary.
A, już nie jedna osoba mi groziła, że mi zrobi pod górkę.
Dobra, dobra, ale wiesz, ja nie jestem ta osoba, nie? Ja jestem pan... <laughs>
<laughs> A, nikt nic nie może mi zrobić. <laughs> Same cieniasy tak mówią. <laughs> Jak ktoś mówi, że mi zrobi pod górkę, to jest słabiakiem i cieniasem.
Dobra, stary, ja chociaż wiesz, ja jestem w tym mieście, ja mogę do ciebie podejść, nie?
I pluję mu do zupy.
A wiesz, nie rzucam słów na wiatr, nie? Elo. <laughs>
<laughs> Ojejku. Mówisz, że nie jesteś aż takim cieniasem, żeby powiedzieć, że zrobisz pod górkę i potem nic nie zrobić.
O, jestem.
To dobrze. O!
O, ciałko! Kogo pogryzłeś? Kogo pogryzłeś?
I to ja nikogo!
O, widzisz, ja też nikogo nie pogryzłem, biegam cały czas za tobą. Widzisz? Ja jestem czysty, czysty jestem. Ciałowy storage. Potwierdzam.
Dobra, na granatowego głosuję.
Na kogo?
Na granatowego.
A właśnie mi się też wydaje, że on mógł wyskoczyć z wenta, wiesz?
Od tego! Lecimy! Dawaj granatowego.
O, właśnie zagłosowałem na niego, wiesz co, bo on mi dziwnie w medbayu, wiesz, wyskoczył i mi się wydaje, że on mógł wyskakiwać z venta, ale nie mam stuprocentowej pewności, nie? Ale wydaje mi się, że on mógł ten, bo podskoczył w medbay, a wybiegł stamtąd.
<laughs>
Ej, albo biały!
Dawaj, dawaj.
Ej, biały jest! Jesteś impostorem!
Ja nie jestem impostorem!
Nie?
No nie!
Dobra, okej, okej. Dobra, ale jak on nie będzie, stary, jak on nie będzie, to Simba jest.
Zobaczymy, czy był ten... A skąd wiesz, że biały jest?
Bo był biały i niebieski. Ale dobra, dobra, niebieski.
No był! No co tu gadasz, jejku?
Dobra, dobra, eleganciu, panie, panie, spokojny.
Zostało kilka tasków.
No i git, no i fajnie.
Niech je zrobią. Come on!
No wygrywamy to.
I mnie goni!
O, munianiu, munianiu, munianiu. No, Simba, Simba, drogi przyjacielu, gdzie ty przeniknąłeś przez te drzwi? Byłeś i cię nie ma.
No, u mnie też przeniknął przez ścianę.
No, ale ja jestem nieśmiertelny, ja mam cheaty do Amonga, rozumiesz to?
Masakra. Ta?
Jestem przepotężnie... O kurde, przepotężniakiem, naprawdę.
Jejku, jejku, jaki potwór z ciebie wyszedł.
Sorry, sorry.
Jeden task ostatni i wygraliśmy.
Come on, no!
Come on! Jeden ostatni task, no róbcie to, błagam.
Jolo, ja sobie zrobię światełko.
Come on, lećcie z tym koksem.
Lecimy tu.
Ostatni task. Od tego.
Dobra.
Przepraszam. No, come on.
Groźna twarz, patrzy się na babunię. Babunia jest zestresowana, ale jest i tak wygrana.
Nice. Woohoo!
Git?
Lecimy.
Git.